W dzisiejszym odcinku ponownie będziemy rozmawiali o witaminie D. Z tym, że dzisiaj odwrócimy nieco koncepcję odcinka. W wielu poprzednich odcinkach mówiłem o tym, w jakich chorobach witamina D może pomóc. Czyli mówiliśmy o sytuacji, kiedy w organizmie człowieka już choroba trwa, a witamina D może złagodzić objawy tej choroby. A dzisiaj sytuację odwrócimy. Dzisiaj opowiem Państwu, przed rozwojem jakich chorób będzie chroniło nas prawidłowe stężenie witaminy D w naszej krwi. Z tego też powodu muszę przypomnieć, że jestem lekarzem, a ponieważ będę mówił o naturalnych formach zapobiegania chorobom, oświadczam, że wszystko, co teraz usłyszysz, jest poradą niemedyczną. Po pierwsze, prawidłowe stężenie witaminy D zmniejsza ryzyko chorób psychicznych, a w szczególności choroby, która nazywa się schizofrenia. Okazuje się, iż u osób, które mają niedobory witaminy D w swojej krwi, ryzyko rozwoju tej choroby jest ponad dwukrotnie wyższe. Trzeba także zaznaczyć, że niedobory witaminy D są związane z silnymi stanami depresyjnymi. Zatem w dużym uogólnieniu możemy powiedzieć, że prawidłowe stężenie witaminy D w naszej krwi zmniejsza ryzyko wystąpienia najważniejszych i najcięższych chorób psychicznych. Po drugie, u chorób z prawidłowym stężeniem witaminy D we krwi w znaczny sposób zmniejsza się ryzyko chorób serca. Zmniejszenie tego ryzyka szacuje się aż na ponad 30%. Ochrona naszego układu sercowo-naczyniowego wynika z tego, że witamina D w zakresie tego układu kontroluje stan zapalny, co zmniejsza ryzyko w szczególności choroby wieńcowej czy na przykład rozwoju miażdżycy. Wszystkie te zależności zmniejszają ryzyko rozwoju chorób sercowo-naczyniowych, chronią nasze serce, tętnice i żyły. Kolejny bardzo ważny punkt to ten, że utrzymanie prawidłowego stężenia witaminy D w naszej krwi zmniejsza o ponad 50% ryzyko rozwoju choroby Alzheimera. I oczywiście odnośnik do tego opracowania naukowego pozostawię w linku pod tym filmem, a nad tym filmem na Facebooku. Co ciekawe, u chorych na chorobę Alzheimera zauważono korelację, która wskazywała na to, że im mniejsze stężenie witaminy D dana osoba w organizmie posiada, tym poważniejsze są objawy choroby i właśnie u tej osoby. Kolejny punkt myślę, że jest krytycznie ważny. Okazuje się, iż prawidłowe stężenie witaminy D zwiększa przeżywalność u chorych na choroby nowotworowe. Naukowcy opublikowali badanie naukowe, w którym wzrost stężenia witaminy D o 10 jednostek zwiększał o prawie 5% współczynnik przeżycia wśród osób z chorobami nowotworowymi. A najważniejsze zależności dotyczyły kolejnych nowotworów: raka piersi, raka jelita grubego, a także osób z chłonniakiem.
Istnieje wiele dowodów naukowych potwierdzających te zależności, że prawidłowe stężenie witaminy D w naszej krwi wydłuża przeżycie w chorobach nowotworowych. A oto jeden z tych dowodów. Badanie z 2017 roku. Powiązanie poziomu witaminy D w surowicy w momencie rozpoznania z przeżywalnością raka piersi. We wnioskach czytamy: stwierdziliśmy, że niskie poziomy witaminy D w surowicy były związane z gorszym przeżyciem, w tym prospektywnym badaniu kohortowym u kobiet z rakiem piersi. Skoro już jesteśmy przy chorobach nowotworowych, to powiedzmy coś o nowotworach prostaty. Ponownie, niskie poziomy witaminy D mogą spowodować, że rozwinie się agresywna forma raka prostaty. I to prawdopodobieństwo jest od 4 do 5 razy większe. I nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, że istnieje ogromna różnica w wyleczalności między łagodnymi formami nowotworu prostaty a formami agresywnymi. No to przejdźmy do kolejnego punktu. Jeśli masz prawidłowe stężenie witaminy D w swojej krwi, to ryzyko rozwoju zapalenia płuc, bez względu na przyczynę, będzie ponad 2,5 razy mniejsze. Oczywiście wynika to m.in. z faktu, że prawidłowe stężenie witaminy D we krwi determinuje prawidłową funkcję białek, które nazywają się beta-defensyny, które umiejscowione są w naszych błonach śluzowych aż do płuc. Ich funkcją jest oczywiście zwalczanie różnego rodzaju drobnoustrojów. Zatem prawidłowe stężenie witamin D w naszej krwi warunkuje prawidłową obronność naszych płuc przed patogenami zewnętrznymi. No i tutaj warto by bardzo krótko jeszcze powiedzieć o tym, że faktycznie zależności te miały miejsce w obecnej pandemii koronawirusa, gdzie korelowano ciężkość przebiegu choroby z poziomem witaminy D w naszej krwi. To właśnie u tych osób trzeba też dodać, że rzadziej dochodziło do powikłań w postaci zapalenia płuc. No i teraz chyba najciekawszy punkt, bo po analizie aż 32 badań naukowych dowiedziono, że osoby z niskim poziomem witaminy D we krwi częściej umierają wcześniej niż osoby z normalnym i wyższym poziomem tej witaminy D we krwi. A przekładając to na stężenie witaminy D we krwi, osoby, które miały stężenie mniejsze niż 30 nanogramów witaminy D na 1 ml, miały znacznie wyższe ryzyko przedwczesnej śmierci niż osoby, które miały stężenie wyższe niż 30 nanogramów na 1 ml. Co ciekawe, po analizie tych wszystkich danych naukowych stwierdzono, że w stosunku do długości naszego życia nie dochodzi do wydłużenia trwania naszego życia po podniesieniu tego stężenia powyżej 50 nanogramów na mililitr. Czyli podsumowując, stężenie 30 nanogramów na mililitr jest pewnego rodzaju wyznacznikiem co do długości naszego życia, na którą, jak się okazuje, pewien wpływ ma witamina D.
No i jeszcze warto wspomnieć, że prawidłowe poziomy witaminy D zmniejszają o ponad 60% ryzyko rozwoju choroby, która nazywa się łuszczycowe zapalenie stawów. A więc, skoro już to wszystko wiemy, powinniście sobie Państwo sami zadać pytanie, czy warto wychodzić na słońce, by naładować swój organizm, dosłownie naładować swój organizm dziesiątkami tysięcy jednostek międzynarodowych darmowej witaminy D, która później może być w naszym organizmie kumulowana, a także czy warto spożywać produkty spożywcze bogate w witaminę D. Oczywiście ja uprzedzę pewne pytania, bo zaraz w komentarzach pojawią się pytania, jakie jest prawidłowe stężenie suplementowanej witaminy D, ile tych jednostek międzynarodowych powinniśmy przyjmować, czy 1000, czy 50, 20, 10 czy 5. Więc ja odpowiem tak. Z prawnego punktu widzenia nie wolno sugerować ani producentom, ani innym podmiotom, które sprzedają witaminę D, by jedna osoba spożyła więcej niż 2000 jednostek międzynarodowych witaminy D. No i oczywiście biorąc to pod uwagę, ja nie mogę Państwu tutaj sugerować dawek większych. Z drugiej strony, wystawiając nasz organizm na słońce, no w przeciągu kilkudziesięciu minut jesteśmy w stanie bez problemu wytworzyć sobie kilkanaście tysięcy jednostek międzynarodowych tej witaminy. Zatem jak się mają przepisy prawa do praw biologii, no możecie sobie Państwo sami podsumować. Natomiast jeśli chodzi o czystą suplementację, to odradzam stosowania tak zwanych megadawek, ale nie tylko witamin D, ale wszelkich możliwych witamin czy minerałów. Bo suplementowanie się czystą witaminą D w ilości np. 50 tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie, nie dość, że nie przyniesie Państwu żadnych korzyści zdrowotnych, to naraża na poważne ryzyko Państwa stan zdrowia. A ja na dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo się cieszę, że odcinki o witaminie D się Państwu podobają, a ja już znikam w internetowym niebycie, by wydłużyć swoje życie. Ha, ha, ha.